Dzień dobry, jestem Oksana. Mój dziesięcioletni syn popełnił samobójstwo. Tydzień przed tragedią trafiłam do szpitala. Ponieważ byłam w szpitalu, moja przyjaciółka odbierała go i woziła na hokej na treningi. Ponieważ Wład stracił swój telefon, nie mogłam się do niego dodzwonić. W tym samym czasie zmieniono nam numery telefonów stacjonarnych na nowe, więc też nie znałam nowego numeru miejskiego. Zadzwoniłam do mamy na komórkę i poprosiłam, żeby poszła odebrać Włada, bo jej praca jest blisko. Mama zadzwoniła do sąsiadki. Sąsiadka weszła do nas, drzwi były otwarte. Sąsiadka weszła do środka, zobaczyła siedzącego Włada. Powiedziała: Wład, wstawaj. Ona od razu nie zorientowała się, kiedy zobaczyła, no wtedy właśnie zadzwoniła do mamy. Mama przyszła do domu. Pójdę zapalić. Za pierwszym razem, kiedy zadzwoniła mama, słyszałam tylko krzyk. I mama się rozłączyła. Zaczęłam do niej oddzwaniać i powiedziała: Oksana, Wład odszedł. Mówię, co to znaczy odszedł? Włada już nie ma. Oksano, wsiadaj i jedź szybko do domu. Od razu zobaczyłam karetkę pogotowia. Wiedziałam, że to karetka do nas. Wbiegłam do mieszkania. Było tam trzech lekarzy. Do dziś to pamiętam. Byli nad Władem. Od razu mnie zabrali, odsunęli do kuchni i powiedzieli, żebym nie wchodziła. Godzinę walczyli o jego życie, próbowali, ale wszystko było bezskuteczne. Przyjechali kryminalni i mnóstwo, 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 mnóstwo nieznanych ludzi. Według śledczych to są ich domysły. Najprawdopodobniej po prostu chciał zwrócić na siebie uwagę. Może to przez zgubiony telefon, nie pamiętam, co się wtedy stało. To była chyba kłótnia o naukę, bo namówić go do lekcji było nierealne. Było tak, pokłóciliśmy się. I on powiedział coś w stylu, no to umrę. I co wtedy zrobicie? Na początku próbowałam z nim porozmawiać, uspokoił się. A ostatecznie jego słowa przerodziły się w czyn. On chciał grać w N H L. Mówił, mamo, będę grał w N H L. Nawet pamiętam, że wypełnialiśmy jakąś ankietę, w której było pytanie: otrzymasz swoje pierwsze wynagrodzenie, na co je wydasz? I Wład powiedział: na ukochaną mamę. Pamiętam, że chciał mi kupić samochód. Marzył o czerwonym Ferrari. Tak, mamie, mówił, że mama świetnie by w nim wyglądała.
To jest jego pierwsza koszulka, którą po prostu mu zrobiliśmy, żeby miał coś wyróżniającego się, jak to się mówi. Wład miał numer sześćdziesiąt osiem. Jaromir Jagr to był jego idol. Wszyscy byli blisko. Absolutnie. Odwiedziła mnie przyjaciółka z Włoch, która cały czas była przy mnie. One zmieniały się na zmianę, żeby ktoś był ze mną w nocy i ktoś w dzień. Chyba taka totalna kontrola nade mną trwała około dwóch miesięcy. Potem to się mniej więcej uspokoiło. Jakby dali mi już trochę wolności, to znaczy mogłam już gdzieś zostać sama, bo wcześniej nikt mi na to nie pozwalał. Ja osobiście po tragedii, tak, byłam u psychologa. No, rozmawiałam, wytrzymałam chyba tydzień. Wszystko mi wyjaśniła i zabroniła brać środki uspokajające, bo będzie gorzej. Tak sama się do tego doprowadzałam. Już rozumiałam, że fizycznie bez jakiejś pomocy sobie nie poradzę, ale mimo to mnie wyciągnęli. To prawda, Kościół mnie wyciągnął. Najważniejsze, chyba to było jakieś psychologiczne oddziaływanie. To zrobił Kościół.
A przed tragedią chodziła pani do kościoła?
Rzadko, tylko kiedy mama, mama mówiła, wielkie święto dzieci, może byście się zebrali i poszli, choćby tylko zapalić świeczkę, pomodlić się te dodatkowe pięć minut. Nie, ale za to po tym, jak to wszystko się wydarzyło, tak, poszła do cerkwi. Pół roku temu przestał mnie tak bardzo boleć. Jakoś trochę przyzwyczajasz się do tego bólu, adaptujesz się do niego. Praca odegrała kluczową rolę. To, że otworzyłam nowy biznes. Teraz jestem całkowicie w to zaangażowana. Praca, praca, praca. Nie ma wolnych weekendów i jakoś nawet nie mam na nic czasu. Wychodzisz rano, a wracasz późno wieczorem.
A gdzie teraz są jego rzeczy osobiste?
Część jest tutaj, a część u rodziców. Oto one. No, resztę rzeczy rozdaliśmy, ponieważ jego rzeczy były bardzo drogie. A on miał przyjaciół, tych samych hokeistów, których rodzice nie mogli sobie pozwolić na takie rzeczy, więc po prostu je oddaliśmy. To jest krążek, który podarował mu trener. Nie pamiętam, z jakich to były mistrzostw świata. Jego, jak to się nazywa, sztylet. To jest medal dla najlepszego zawodnika meczu, który mieliśmy. A tutaj ten nieszczęsny telefon, przez który się pokłóciliśmy, został znaleziony. Znaleziono go w śniegu.
Zadzwonili do mnie, a w tamtym momencie byłam w świątyni, w kościele. Kiedy zadzwonił mężczyzna i zapytał o telefon. Udało mu się go odblokować i znalazł kontakt mama. Zadzwonił, no i właśnie oddali go. O, stoi tutaj, stoi tutaj, pojawił się w całym zamieszaniu. O, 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 patrz, widzisz bójka, patrz jak oni. Oto Kostia, trener, teraz Włada będzie wyciągać. Patrz, idzie, tu siedzi, hop, za kark. Prawie codziennie śni mi się Wład. Nie mogłam powiedzieć, że Wład mi się nie śnił choćby przez tydzień, śnił mi się cały czas. Był taki moment, kiedy chyba przez tydzień z rzędu śniło mi się, że Wład jest w szpitalu i trzeba go pilnie zabrać ze szpitala. Rano się budziłam, zakładałam buty, ubierałam się. Dopiero potem, chyba po dziesięciu minutach, docierało do mnie chwila, co ty robisz? Przecież to był tylko sen. Gdy śnię o Władzie, zwykle towarzyszą mi pozytywne emocje. To miłe móc go dotknąć, zobaczyć, poczuć. Często. Wydaje mi się, że cały czas, no w zasadzie niedawno już postawiłam pomnik, bo cały czas nie mogłam wymyślić, jaki ten pomnik powinien być. A ostatecznie zdecydowałam, że skoro on uwielbiał hokej, to będzie krążek. A nagrobek jest wyrzeźbiony jak lodowisko hokejowe. Pamiętam, jak pojechałam odebrać ciało z kostnicy i to bardzo, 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 bardzo niewyraźnie. A tak, cały ten dzień jest rozmyty jak we mgle. Zapamiętałam tylko, że było dużo ludzi. Wszyscy wydają się znajomi, a jednak mijasz ich, jakbyś tylko przepływała.
Obwiniasz się za to, co się stało?
Tak, czegoś nie zrozumiałam lub nie usłyszałam. W środku i tak zostaje ta kłótnia przez ten telefon. Kiedy mówię Wład, no, no jak to? W środku i tak coś mnie gryzie, coś jakby drapie od środka. Może gdybym zareagowała trochę inaczej, to może nic z tego by się nie wydarzyło. On był bardzo emocjonalnym chłopcem, on jest emocjonalny. Może gdzieś na swoich nerwach, emocjach po prostu tak postanowił. Ale znowu, co na to wpłynęło? Nie sądzę, żeby to był telefon. Wład miał już wtedy dwa telefony, jeszcze inne. No,
Czy mieliście myśli, żeby mieć dzieci?
Nie, jeśli chodzi o dzieci, to nie, nie mam takich myśli. Teraz jestem całkowicie pochłonięta pracą. Jeszcze przed jego śmiercią rozmawialiśmy o tym, żeby otworzyć pakowanie zieleniny. Taki mały, rodzinny biznes. No i zrealizowałam ten pomysł. Teraz zamierzamy pomagać kościołowi, chcemy go tutaj wyremontować niedaleko. Przy tym jeździmy do domu opieki, pomagamy, chociaż w taki sposób oddać jakąś małą cząstkę siebie. Wład również był bardzo dobrym dzieckiem. Pamiętam, że odwiedzał dom dziecka i gdy wrócił, był pod dużym wrażeniem. Mówił: mamo, jaki jestem szczęśliwym człowiekiem. Mam rodziców, mam ręce i nogi, wszystko jest całe, wszystko jest dobrze. No, tego chyba nikomu bym nie życzyła. Chować własne dzieci. Tak nie powinno być. On i tak pozostaje synem. On i tak na zawsze pozostanie dla mnie małym, dobrym hokeistą, którego życie po prostu się urwało.
Czemu postanowiła pani to opowiedzieć?
Zdecydowałam się o tym opowiedzieć, żeby rodzice byli bardziej uważni wobec swoich małych pociech. Szczególnie ci, którzy są impulsywni, emocjonalni, to trzeba mieć na nich oko. Trzeba słuchać dzieci, słyszeć każde ich słowo, każdy ich wybuch, próbować zrozumieć. Znów trzeba nauczyć się słuchać dzieci. One są małymi istotami, ale mają swoje własne ja, własny światopogląd. W pewnym stopniu i tak odpowiadają za swoje czyny. Po prostu widzieć, słyszeć i rozumieć maluchy. Nawet jeśli bardzo kochamy, czasem mimo starań nie słyszymy się wzajemnie. Jesteśmy zajęci swoimi sprawami, swoją pracą. Wszystkim, wszystkim, wszystkim. No, kiedy coś się dzieje z dzieckiem, po prostu tego nie widzisz albo nie chcesz tego widzieć. Bardzo mam nadzieję, że rodzice usłyszą i będą bardziej uważni. Bycie matką, która straciła dziecko, to niewyobrażalny ból rozdzierający od środka. Koszmar, który przeżywasz każdego dnia, dzień po dniu.
Uświadamiasz sobie, że już go nie ma. Pstryk i wszystko się zmieni. Wład znowu będzie, przyjdzie, pójdziemy razem na treningi. Sasz, nie wiem, co powiedzieć, naprawdę.